Witajcie na kanale SieciownikTV, z tej strony Patrycja i witam was w kolejnym odcinku z Titan Quest.
Adrian? Wow. Dziękujemy wam za lajki, subskrypcje i za wszystko to, co robicie, włączając się w życie naszego kanału. Coś jest?
A nie, tak rozkminiałam go trochę, że ma jakieś takie farfocle na twarzy.
No dobra, dawaj. Nadal polujemy na Yeti.
Dokładnie.
Chyba idealnie co, bo ja skończyłem ten... No fajnie, skończyłem ten odcinek idealnie.
Mhm.
Wszystko sprawdzałem tutaj.
Cyk, dobra. Lecimy na Szczecin!
O Jezu, ja sobie zasłoniłem wszystko kamerą.
Och, ale mi oczy zaczynają boleć.
Znaczy kamerą, mikrofonem. Pamiętasz, jak ostatnio nagrywaliśmy odcinek koło pierwszej chyba, czy już ten śnieg nam wypalał oczy, naprawdę.
No wiem. Ale naprawdę ostatnio robimy...
Bardzo dużo. <laughs>
Już jestem przebodźcowana trochę.
No ale wiesz, tydzień bez nagrywania kolejny.
No. Cały tydzień. Jednak wolę, jak jest to rozmieszczone na zasadzie, dobra, 3 odcinki dziennie. A nie
5. <laughs> Albo...
15.
Znaczy wiesz, co innego też jest, jak człowiek, nie wiem, ma wolny dzień, a nam się złożyło to, że my mieliśmy też dużo na studia i po prostu dużo innych obowiązków.
No.
Gdybyśmy na przykład nie musieli, nie wiem, robić czegoś na studia, to po prostu byśmy sobie na luzie usiedli i to nagrali nawet przez noc, no nie byłoby problemu.
No. Możliwe. No ale nie mieliśmy wolnego.
No.
Wręcz przeciwnie. Jeszcze doszło nam kilka zaliczeń semestralnych na szybko do ogarnięcia, więc...
Ale dajemy radę. <laughs>
No nie mamy wyjścia, tak?
Chyba X-a wyłączyłaś, wiesz?
Nie, nie wyłączyłam.
Tak? A zebrałaś stąd pieniążki?
Tak.
No dobra, okej. Patrycja niedługo będzie walczyła z minibossem, którym w poprzedniej grze trochę...
A.
Znaczy on jest opcjonalny, z misji bodajże. Ale ja się trochę na nim męczyłem.
Nie, on nie jest z misji. Chodzi o tego, co zwala ci kamulce na łeb.
Ta.
Swoje problemy. Obarcza cię nimi.
Jezu, jak ty mi zamieszałaś tą kawę?
Nie zamieszałam jej.
Czemu? A czemu nie mieszałaś?
Zalałam tylko. Tak wyszło.
Super.
<laughs>
Niesamowita jest kawa, naprawdę. Dzięki.
Nie, bo ja chyba ci nawet jej nie podawałam.
I mi ją przyniosłaś tutaj, tak.
Tak? Jezu, bo mnie czymś zagadałeś.
Widzicie? To jest tak, jak człowiek już ze sobą trochę jest, są takie trudne sprawy.
Trudne sprawy. Jezu, nie masz o co płakać, naprawdę.
Nie, mam...
To ty mi kiedyś opowiadałeś, jak zamiast cukru do kawy dosypałeś sobie soli, więc...
Nie, to zrobiłem.
Tak, żeby widzowie słyszeli. Kiedyś jak byłem w pracy, jeszcze kiedy świat był normalny i ludzie chodzili do pracy. <laughs> Fizycznie.
Kiedy to było?
No, prawie 3 miesiące temu. Robiłem sobie kawę. I wiecie, co zrobiłem? Lubię pić kawę z mlekiem. Woda mi się zagotowała, a stało mleko obok i wlałem mleko do fusów. I tak spojrzałem na to i takie bardzo ładne kakałko z tego wyszło.
<laughs> No i spoko.
Uwierzcie mi, nie próbowałem, ale <laughs> takiej tandety to mało kto by wypił.
Słuchaj, nie widziałam w ogóle tego bossa, a już jesteśmy na takich bardziej...
Nie, bo przejdziesz do niego dopiero.
No, musiałeś, musiałeś i mnie tutaj przy ten...
Tak? Ty do niego przejdziesz potem, wiesz? Spokojnie.
No dobra.
Bo nie było w ogóle tego rejonu. Naprawdę gra została powiększona w Anniversary Edition. Titan Quest Anniversary.
Są wreszcie.
No i słuchajcie też, jak już wszystko tak się wyrówna, w sensie my wrócimy sobie. Już nie będziemy nagrywać na zaś, co najmniej nie w taki sposób jak teraz, to mamy parę projektów dla was.
Zdecydowanie.
Czy Titan Questie można tak dużo pogadać? No projekt...
Czy ja o czymś zapomniałam?
Nie, no w sensie projektów, że muszę recenzję dokończyć, która jest zapowiedziana z Lordsów.
No, jest zapowiedziane, więc kiedyś na pewno się pojawi.
I tak naprawdę ona już jest zrobiona w 3/4, no tak 70% jest zrobiona już. Już jest zmontowana, tylko brakuje mojego lektora do tego. No nie było.
Skoro tak mówisz.
The spirits of our ancestors have turned.
Duchy naszych przodków zwróciły się przeciw nam.
They are attacking anyone who goes near the temple.
Atakują każdego, kto zbliży się do świątyni. Co gorsza, w jaskini przodków ktoś ukradł świętą broń, bez której nie możemy się bronić przed atakami Neandertalczyków.
Make things worse, three sacred weapons are hidden in the ancestral. Without these strength, our ancestors are.
Musisz zrozumieć, że czcimy pamięć naszych przodków. Świątynię zbudowaliśmy w miejscu, gdzie żyją ich duchy.
We build the temple by the places.
A idź na lewo, na lewo.
Na lewo?
No.
Kuń.
Kuń.
I koleś, któremu możemy sprzedać rzeczy.
Oh, very good. Come, stranger.
No i fajnie.
We have some good things for you today.
Gorsze.
Ta, teraz mało co będzie lepsze.
Wiesz, że o tym pomyślałem?
O tak.
Naprawdę. W ogóle... Co to za miecz? A, dobra już.
Już poszło.
Poszło.
Nie ma co płakać nad rozlanym wywarem z mleka i kawy.
Kakałem. Nie, no druga sprawa to... <clears throat> Druga sprawa to myślałem o streamach. Że już na spokojnie nam się uda niedługo ruszyć z tematem. Również też myślę o jednej grze. Co? Czekoladę biorę. Potrzebuję energii o tej godzinie.
No spoko.
<laughs> Myślałem o jednej grze dla was, która jest i dla starszych, i młodszych. Mianowicie o Minecraft Dungeons. Dungeons? Jak to się czyta?
No. Dungeons.
Dungeons. Nie, to jest takie w stylu hack and slasha. A to będzie gierka, która tak naprawdę jest... Będzie jej premiera niedługo 28 maja.
I dlatego tak sobie pomyślałem, że jeśli ją zacznę nagrywać, może uda mi się trochę trafić też do szerszej publiczności, żeby zobaczyły osoby, które będą wpisywały tą grę, może znajdą mój kanał, a przy okazji zobaczą inne nasze produkcje.
Może.
Więc wiecie, no też próbujemy zrobić tak, żeby po prostu pokazywać treści, które są na bieżąco.
To znaczy my też się skupiamy po prostu na różnych grach. To nie jest to, że oddajemy się tylko i wyłącznie jednemu gatunkowi. Po prostu ogrywamy to, co nas ciekawi, co budzi nasze zainteresowanie.
Tu jest ta jaskinia, o której mówiłem ci. Mówiłaś.
To jest jaskinia przodków.
I w niej jest ten Yeti.
Nie, tam nie jest ten Yeti. Przynajmniej nie był. A teraz to już nie wiem. Podrapię się po stopie.
Spoko.
Ale tu tego nie było. Tu jest jakieś przejście.
Było. To nie jest przejście.
Nie. To jest mini lokacja, wiem.
Spoko, to jest mini domek.
No i dobra.
Rodzinka Neandertalczyków z pieskiem. A nie, dobra, ta jaskinia to jest przejście dalej, masz rację.
Z kotkiem. Tu, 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 tu.
Tak, dobra, tam było co innego.
To nie jest przejście dalej.
Nie? To co ja pomyliłem tutaj? Uważaj, dwójka, Patrycja, dostajesz.
Widzę.
Dwójka. No, a w ogóle rano mamy egzamin. W niedzielę. W sensie ten materiał będzie na wtorek, więc tak już trochę po ptokach, no ale <laughs> chodzi o to, wiecie, zabawna sprawa, naprawdę, godzina zaraz niedługo północ, my nagrywamy.
Tak. Za pół godziny.
Czemu nie wiem, tam nie możesz wyjąć nic?
Nie no, co ja mam wyjmować nagrobki?
A nie, dobra, sorry, sorry. Nie bądź kradziejem.
Nie wiem, myślałam, że może ten totem jeszcze mogę zniszczyć czy coś, ale...
Ty to byś tylko niszczyła.
O co ci chodzi, no? To nie był element misji, ale... Ale była jakaś broń, którą ponoć zabrali i w sumie nie było tego.
Nie wiem, pogadaj z nim.
Co? Piedestały były puste? Na pewno? Ktoś ukradł świętą broń. Co to może oznaczać? Zaczynam się obawiać, to nie jest przypadkowe. Duchy, Neandertalczycy, zaginiona święta broń. Wszystko jednocześnie. Święta broń leżała złożona w jaskini przodków od pokoleń. Miała nam pomóc w godzinie potrzeby. No to już nie pomoże.
<laughs> Nie dopilnowali sprawy.
A, tam nie. Chyba.
Nie no, tam masz iść. Tam i w dół.
Dół. No.
Nie, gdzie ty idziesz? Nie, nie, tam musisz po drugiej stronie iść w dół chyba.
No w dół. No nie!
A dobra, tu jest prawo, racja.
Weź mi tutaj nie rób wody z mózgu.
Piskle.
Iskle.
Ale naprawdę, nawet wygodniej sobie patrzeć na drugi monitor.
Czy ja wiem, ja mam wszystko rozmazane wtedy.
Jak rozmazane? Czemu?
Nie wiem, po prostu jakoś ten mikrofon mi to tam przeszkadza.
Ale mówisz, ale o którym mówisz? O tym czy o tym dużym?
O tym, jak tu zerkam i jednocześnie próbuję zerkać to, co ty robisz. Nie wiem, ja jestem jakaś dziwna.
Ale mówisz o Titan Questie? Bo w Titan Questie masz rację, są...
Ja mówię o każdej grze.
Aha. Bo przy Titan Questie naprawdę jest rozmazane.
Tu, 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 tu.
Chociaż podejrzewam, że w każdej grze jest trochę gorsza jakość. Bo jednak on łapie obraz, przechwytuje go, więc ma gorszy.
No możliwe.
Ja też wolę na tamten patrzeć, wygodniej.
Próbowałam już nieraz z niego korzystać, ale potem na przykład chcę ci coś powiedzieć, coś pokazać i mi się mylą monitory, więc...
I co, pokazujesz na ten drugi? <laughs>
Znaczy chcę, ale w ostatniej chwili się powstrzymuję, a zwykle już nie ma co ci pokazać, więc...
No. No spoko.
Pyk, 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 pyk.
Lodowy dinozaur.
No giń. Powiem ci, wali już dość słabo.
Mówisz, że już się pogorszyliśmy aż tak?
No.
No cóż, to niedobrze.
Mapa, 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 mapa. Jeźdźcy apokalipsy.
Jak to jest?
Neandertalskiej.
Przepraszam was bardzo, jak to jest, że ja piję kawę? Nie piłem kawy, nie ziewałem. Zacząłem pić kawę, ziewam. Na jakiej to zasadzie?
Nie wiem, masz dziwny organizm. Może kofeina cię uspokaja w porównaniu z innymi ludźmi.
Nie, nie uspokaja. W sensie bardziej kofeina dla mnie jest kawa, jasne, pobudzi mnie, ale mogę wypić tak jak teraz kawę w nocy i pójdę spać normalnie.
Nie wiem, ale może masz tam jakieś zaburzone potem spanie w tym kontekście, że jakby nie wysypiasz się.
Tak, widziałaś rano. Nie, właśnie, podobno badania chyba na to były, lub nie, już nie pamiętam, ale słyszałem takie pogłoski, że pijąc kawę przed spaniem, na przykład przed drzemką, lepiej się wyśpisz, że organizm lepiej pracuje bodajże.
Mhm. Nie wiem, podejrzewam, że zaczęło się to wszystko od tego, że ludzie nie mogli po prostu spać, bo mieli jakąś ważną sprawę i jednocześnie próbowali nie zasnąć, więc jakby stres połączony z kawą działał na nich tak, a nie inaczej.
Nie wiem, powiem tobie, że
Dobra, gdzie ja lezę?
mój wujek miał taką sytuację, raczej taką sytuację. Byliśmy na rybach w nocy, całą noc na rybach. Wróciliśmy o 6 rano czy o 5. Wypił sobie kawkę, poszedł spać. No a ja dzisiaj rano identyko.
O.
Wstaliśmy na studia, odpaliliśmy tam, po prostu słuchaliśmy, ale ze względu na zmęczenie ja wypiłem kawę, chwilę posłuchałem, tam w tle leciało. Miałem nadzieję, że jeszcze zasypiając słyszałem, co się dzieje. <laughs> No i po chwili mi się film urwał i powiem tobie, że Nie wiem, czy to zasługa kawy, czy nie, ale jak już się obudziłem, to czułem się lepiej dużo. Po tej godzince dwóch drzemki.
Nie, no może drzemka sama w sobie też swoje dała.
<laughs> I kojący głos wykładowcy.
Tak.
No chociaż głos tego wykładowcy jest naprawdę przyjemny w słuchaniu.
Wykładowczyni.
Wykładowczyni, no. No wykładowcy, jako wiesz.
O.
Tutaj będzie i w lewo będzie ten.
It's all my fault.
To wszystko moja wina!
Our sacred weapons.
Nasza święta broń! Ależ ze mnie głupiec!
I was such a fool.
A teraz mają ją ci dzicy neandertale.
Now the brute Neanderthals have them.
Wszelka nadzieja przepadła.
I thought I would be a hero.
Myślałam, że będę bohaterem. Tak mi się zdawało.
That's what I thought.
Wezmę broń naszych przodków i zdziesiątkuję nieprzyjaciół.
Take the weapons of our ancestors and decimate our enemies.
Wtedy góry znowu byłyby spokojne i bezpieczne, ale straciłam ją.
Then the mountains would be safe and peaceful.
Rozgniewałem duchy przodków i duch
I lost them. I should
Duchy.
gór?
have seen the ambush. I should have faced those Neanderthals and fought them to the death.
Duchy góry chyba. Powinienem był przewidzieć zasadzkę. Powinienem był stawić im czoła i walczyć do końca, ale nie walczyłem, uciekłem i nigdy nie widziałam ich tak silnych.
I've never seen them so strong. They were maddened beasts. They have the weapons now.
Byli jak rozszalałe bestie, a teraz jeszcze mają moją broń.
No spoko. Nieźle to rozegrałeś, facet, naprawdę.
No.
Podziwiam. Takie 2 na 10.
No, to zaraz tam pójdziemy.
4 na 10.
Jak już mają twoją broń, to z kilka kliknięć później ich nie zbawi, że przyjdziemy.
No, taka prawda. Jak mają szansę na przegrupowanie się.
Ta. Tu, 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 tu. Tak to jest, jak się wierzy w jakieś stare legendy.
Nie no, ale legendy arturiańskie są niesamowite, powiem tobie.
Znaczy legendy oczywiście same w sobie są piękne, tak? I to nie tylko arturiańskie, ale każde.
Raczej odkąd inaczej. Jakby to ująć. Bardzo lubię wikingów, ale jak usłyszałem motyw łączenia wikingów z legendami arturiańskimi, na przykład tego, że Cesarstwo Rzymskie za... Jakby to powiedzieć, jak wikingowie podbijali Anglię, to w Anglii znajdowały się jeszcze pozostałości po Rzymie, który w tamtym okresie, raczej w tamtym, ileś tam setek lat w tył, podbił Anglię, czy tam był w Anglii, bo oni dotarli bodajże. Tak?
Nie, no to było tak, że najpierw byli Rzymianie, potem były ludy, które odbiły sobie
No tak, to prawda.
Anglię, a potem dopiero pojawili się tam
Jeszcze Celtowie byli przed.
no Celtowie też.
Celtowie, niesamowicie rozwinięty naród, który został też zniszczony, jak zwykle komu się nie podobało. Jak to odstawali z czymś.
No ale to jest zawsze tak, że człowiek człowiekowi wilkiem, tak.
No i o Celtach też są różne legendy. To jest chyba ten bohater, który ma tą broń.
No cóż.
Dwójka.
No cały czas klikam.
Tak?
No. Co ty myślałeś? Że ja tu się zabawiam z nimi tak po prostu?
No jasne. Ty to tak delikatnie z nimi.
Nie, no gdzie?
Łuba duba!
Już tego bohatera potraktowałam poważnie.
O ty, Patrycja, jak ty traktujesz poważnie, to ja nie wiem.
Tu, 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 tu. Nie, to nie ten czas chyba jeszcze na to. Jeszcze długo.
A to na czym skończyliśmy?
Na biciu Neandertalczyków. Nie, na Celtach. Jeszcze przed Celtami, albo tam jakiś inny bulut, ale nie pamiętam nazwy. Jak kojarzycie, to dajcie znać w komentarzu.
To znaczy, wiesz, w Polsce też były wierzenia jeszcze z czasów... O Boże, przedchrześcijańskich, tak?
Dwójka do...
Kultywowane. I to do XVIII czy tam XIX wieku, tak? A ludzie jakby... Ostatnio właśnie czytałam, że zaczynają brać śluby w wierze staropolskiej, tak?
O, ciekawe.
No. Z tymi wszystkimi gusłami i inne takie. No nie wiem, jak komuś się to podoba.
Tu nas grała taka muzyka przed chwilą? Czy mi się wydawało?
Chyba.
W sensie w grze pewnie, bo mamy tak cicho, że...
Mhm.
Mam go załatwić, czy nie?
No ja spróbuję.
Ja bym ci radził łuk używać, bo on jest naprawdę ciężki. Albo w sieć go łapać.
Dobra, to zrobię. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk.
Pięknie.
Pyk, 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 pyk.
Uważaj, leci do ciebie.
Ła, rany!
Dwójka od razu.
Spokojnie.
W ogóle myślę, że trzeba ten łuk zmienić na prawy. Wiesz? Bo wtedy będziesz mogła z miejsca.
Czekaj. O Jezu, pozamieniałeś mi. A gdzie on jest?
No spróbuj.
Uj, on za szybko podbiega. Okej, trzeba się gdzieś ustawić.
Kamienie.
No masz ci dziadu los, no. Dobra, oddaję go w twoje ręce.
No ale to aż musi schodzić stąd?
Nie no, robię ci więcej miejsca, żeby ci nie blokować ramienia.
No ale to weź dobiegnij najpierw do niego.
A, no dobra.
No ja sobie kawkę popiję.
Ech, ta fontanna naprawdę mogłaby... O Jezu. Jak grasz w za dużo gier różnych jednocześnie, to potem ci się tak klawiszologia myli, że to jest masakra.
Po co ci to?
Ja teksty chciałam wziąć, ale coś mi nie idzie. Każdym razem rozwala mnie ten sam frajer.
Nie, on jest bardzo silny, w sensie te kamienie są przekokszone.
Nie wyczułam go po prostu. Ale i tak ci oddam, wiem, że chcesz. Prawda?
Nie, nie chce mi się. Dlaczego ja wiem, że muszę to zrobić, bo podejrzewam, że go nie zabijesz niestety.
Dzięki.
Sorry. <laughs>
Też podejrzewam, że go nie zabiję. Dobra.
Ale by się przydała lepsza broń. Naprawdę.
Podejrzewam, że ktoś połączył tą misję z tamtym frajerem i tyle.
Albo po prostu to jest motyw, że on ma tą broń i dlatego jest taki niepokonany.
A może właśnie.
No dobra, to daj go.
Może ta broń mu daje moc władania kamieniami.
Tak. Daj kamienia. Kamienia daj nam. A w ogóle czekacie na kolejny sezon Wiedźmina od Netflixa? To jak daj grosza Wiedźminowi teraz mi się skojarzyło. <laughs> Co?
Ja tak. Nie wiem, spodobała mi się narracja.
Ja to.
Chociaż ja to tak w uniwersum Wiedźmina nie siedzę tak intensywnie. Poczytałam książki, opowiadania, aczkolwiek, żeby tak powiedzieć, że nie wiem, nauczyłam się wszystkich postaci w ogóle, to nie.
To nie.
To nadal mylę.
No to opowieści głównie czytałaś oszuście, więc...
No.
Widzisz, on nie jest silny. Tamtą postać to nam miażdżył. A teraz muszę uciekać.
No, uciekaj! Czemu nagle taki cień się zrobił? Słońce zachodzi?
Nie wiem, to jest...
Och, mein Gott. Weź go tam.
No, powinno być po nim. Super.
No i super. Weź jeszcze swoją duszyczkę kamienną tu.
Tak, a gdzie jest duszyczka?
Chociaż ja w sumie już mogłabym przejąć.
No, proszę bardzo. Tak naprawdę jedynie te kamienie nas niszczyły, nic więcej.
Tak.
A ty chyba teraz musisz do niego wrócić, oddać misję.
Podejrzewam, że... No, możliwe. Ale on i tak jest przed...
Pokaż.
O.
Nie, chodziło mi pokaż misję. Czy tam jest, żebyśmy wrócili do niego teraz, czy?
Już ci mówię.
Poboczne.
Otrzymasz, więc nie otrzymaliśmy.
Nie, ale chyba musimy do niego podejść. Albo nie, masz się wrócić do tamtego. I mu powiedzieć pewnie o tym.
Nie jestem pewna, mam wrażenie, że musimy podejść do jakiejś jeszcze innej wioski.
A nie wiem.
Zaraz zobaczymy.
Easy. Nie, czasami dostajesz expa dopiero jak oddajesz misję.
Niestety. Jak ja muszę się teraz przesunąć?
I myślę, że na tym skończymy, jak oddamy tą misję na spokojnie.
Mówisz taki krótki dzisiaj?
Tak, no taki krótszy odcineczek, tak 20 parę minut wyjdzie, 25 podejrzewam.
No dobra.
No i tak robimy około 30, więc też wybaczcie, po prostu nagrywamy dzisiaj. Jeszcze musimy 3 nagrać, tak jak mówiliśmy, no wyjeżdżamy, no i mamy trochę napięty grafik, więc bądźcie wyrozumiali dzisiaj dla nas.
O. Udało ci się ich powstrzymać. Myślałam, że z bronią naszych przodków Neandertalczycy będą niepokonani. Myślałam, że już po nas. Och, to wszystko moja wina. Dziękuję ci, przybyszu. Źle mi z tym, co zrobiłem, ale możesz powiedzieć memu ojcu, że wrócę do domu.
No to leć do ojca.
A gdzie jest ojciec?
No ten tam na górze.
Jezu.
Widzisz, mówiła, że krótki odcinek będzie. Zanim dobiegniesz, to będzie trochę.
Masakra.
To.
Tu.
A jego ojciec nie był w jakiejś wiosce?
Nie, jego ojciec jest przy tej świątyni na górze. Tam jest. No trochę bezsensowna misja, że my musimy się cofać.
No.
Jakby sam nie mógł powiedzieć.
Sam mógłby w sumie ruszyć tyłek i wrócić do ojca, tak?
Tak, dlatego.
A nie, my musimy biec, żeby powiedzieć jego ojcu, że on wróci i potem znowu wrócić się tą samą ścieżką i go minąć. Genialne posunięcie. Po prostu genialne.
Patrycja Rage.
Rage mode. A czekaj.
Traveler, you came to us and saved us from.
Przybycie ocaliło nas wielkiej biedy. No i gdzie jest ten ojciec? Mówiłam, że nie ma tu tego ojca.
A może coś machnąłem? Siadaj na chwilkę.
Adrianie, ja naprawdę myślę, że on jest w innej wiosce. Znajdź Kilu ten ba, coś tam, coś tam, la la la.
Tak, tak, on jest gdzie indziej. Wiecie co?
Chyba że tu jeszcze. Ale tam chyba jest tylko sklepikarz.
Tak.
No.
Patrycja miała rację, wybaczcie, ja dałem ciała.
Każesz mi biegać bez sensu.
Więc słuchajcie, my wam bardzo dziękujemy. Teraz posprzedajemy przedmioty i widzimy się w kolejnym fajnym odcinku z nami. Mamy nadzieję oczywiście, że się dobrze bawicie.
Więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i bawcie się dobrze.
Trzymajcie się, hej!
Hej!